Sytuacja wciąż jest bardzo napięta. Kryzys trwa już od kilku miesięcy, a jego większe natężenie w ostatnim czasie spowodowało, że do działań zostało skierowanych aż kilkanaście tysięcy policjantów, strażników granicznych i żołnierzy. Do akcji mających na celu wsparcie uchodźców na granicy oraz mieszkańców tamtych terenów włączają się znane osoby, między innymi czy Pas dołączyła do nich także, która w obszernym poście na Instagramie opisała to, z czym obecnie muszą zmagać się mieszkańcy Podlasia. Śledziłam relacje stamtąd i czułam, że muszę pojechać. Pewnie narażę się na hejt, ale zaledwie trzy godziny drogi od Warszawy dzieje się wielka humanitarna tragedia, stwierdziła aktorka. Znana między innymi z filmu Sztuka kochania, historia Michaliny Wisłockiej oraz z serialu Żywioły Saszy aktorka opublikowała na swoim profilu na Instagramie zdjęcia, na których widać, jak wraz z innymi wolontariuszami sprząta las, w których ukrywają się uchodźcy. Podkreśliła przy tym, że poraża ją obojętność na krzywdę drugiego człowieka, jaką przejawiają niektórzy. Ciężko mi uwierzyć, że po tragediach wojny, w moim ukochanym kraju, wbrew prawu, pozwala się na obojętność i brak reakcji, gdy umierają dzieci, starsi, chorzy, prześladowani, w tym również chrześcijanie. A osoby, które będą niosły im pomoc, narażone są na represje. Mówię o dzielnych mieszkańcach pogranicza, aktywistach i wolontariuszach. Kropka. Oczywistym jest, że nikt nie może przekraczać polskiej granicy nielegalnie. Ale tam umierają ludzie, czytamy. Magdalena Boczarska rozmawiała z mieszkańcami terenów przygranicznych, którzy powiedzieli jej, że czują się porzuceni przez władze. Twierdzą, że państwo zostawiło ich samych z kryzysem, bo nie do nich powinno należeć wynoszenie umierających ludzi z puszczy i odbieranie porodów w polowych warunkach. O tym, że na lata upadnie tam turystyka, z której żyją, nawet już nie mówią. Do wojskowych wozów, z których rozlega się nagranie szczekających psów, by przestraszyć uchodźców, już też przywykli.
W domach palą się tam zielone światła na znak, że dadzą herbatę i pozwolą się ogrzać. Choć na chwilę, zanim przyjedzie Straż Graniczna, stwierdziła i dodała, pracownicy S G i wojska też są ofiarami tej sytuacji. Bo czy można rano zawrócić błagającą o pomoc kobietę z dziećmi na druty, a wieczorem usiąść spokojnie do stołu ze swoją rodziną? W relacji aktorki czytamy także, że uchodźcy często przez tydzień jedzą tylko liście i piją brudną wodę z bagien, a według miejscowych, w puszczy nikt, kto jej nie zna, nie ma szans. Mówią też, że spojrzenie w oczy osobie błagającej o pomoc i wejście do tego lasu jest jak nawrócenie. Teraz już rozumiem, co to znaczy. Te zdjęcia dokumentują chwilę, gdy pomoc przyszła za późno. Zostały tylko rzeczy, które posprzątaliśmy. Najważniejszą granicą, jaką powinniśmy bronić, to granica człowieczeństwa, podsumowała aktorka. Na koniec zauważyła również, że na terenach przygranicznych spadł już pierwszy śnieg, a to oznacza, że przetrwanie w lesie z dnia na dzień będzie dla uchodźców coraz trudniejsze.